Cześć, tu Kamil. Witam na kanale Ośle Uszy. Dziś przychodzę do Was z recenzją debiutanckiej powieści Miry Marcinów o tytule Bezmatek, za którą Marcinów otrzymała Paszport Polityki. Dzisiejszy odcinek jest również pierwszym odcinkiem poświęconym książce z tegorocznej długiej listy Nagrody Literackiej Nike. Zapraszam. Mira Marcinów jest doktorem psychologii i adiunktem w Polskiej Akademii Nauk. Jest również autorką książek naukowych, między innymi Historii polskiego szaleństwa. W wywiadzie dla Dwutygodnika wyznała, że mimo twórczości naukowej, słowo, jego forma, jego literackość zawsze ją pasjonowały, więc jej pisarski rozwój w kierunku literatury pięknej jest w jej rozumieniu czymś naturalnym. Marcinów rozpoczęła pracę nad Bezmatkiem, będąc na urlopie macierzyńskim, jak rozumiem. W wywiadzie dla wspomnianego już dwutygodnika wyjaśniała, że przez rok po śmierci matki, podczas karmienia dziecka, włączała tryb samolotowy w telefonie i pisała, starając się znaleźć formę, która najbardziej trafnie ujęłaby ten stan braku koncentracji i pomieszania charakterystyczny dla żałoby. Stan ten został oddany za pomocą fragmentaryczności narracji. Niektóre rozdziały w tej książce składają się z kilku zdań, a zdarzają się i takie, które kończą się na jednym zdaniu. Jedno zdanie na całej stronie. Czytając recenzję Bezmatka, wielokrotnie spotyka się określenie nowatorska forma, które odnosi się do tej fragmentaryczności prozy. Bez dwóch zdań to jest proza fragmentaryczna. Zdania są krótkie, niemal urywane, ale nie do końca potrafię zrozumieć tę nowatorskość. Fragmentaryczność jest powszechna w literaturze współczesnej. Co więcej, była już obecna w okresie romantyzmu. Wtedy głównie pod względem fabularnym, czyli zaburzenia chronologii, przedstawiania historii w sposób nielinearny, ale pod względem formalnym jest bardzo obecna w literaturze postmodernistycznej. Korzystali z niej autorzy dużo bardziej popularni, bardziej modernistyczni niż postmodernistyczni, jak chociażby Margaret Atwood czy Ernest Hemingway. Zacząłem, ponieważ Charles Dickens, czyli idąc dużo bardziej wstecz, również używał winet fragmentaryczności narracji w niektórych ze swoich utworów.
Jenny Offill, amerykańska znakomita autorka, której najbardziej znana powieść Wydział Domysłów wreszcie została wydana w Polsce, wydawnictwo Czarne, jest świetnym przykładem autorki wykorzystującej taki fragmentaryczny, winietowy sposób pisania. Ale też ukazują się przecież również bardziej tradycyjne powieści pisane w trzeciej osobie, które zbudowane są w sposób fragmentaryczny, jak chociażby wychodząca w tym roku w Polsce powieść Columa McCanna Apeirogon. O ile Offill też stawia swoją narratorkę, tak jak Marcinów, jej doświadczenia wewnętrzne w centrum wydarzeń i pisze w pierwszej osobie, o tyle McCann, używając podobnej konstrukcji pod względem formalnym, pisze o wiele bardziej epicko. Ale ani Offill, ani McCann tej formy nie wymyślili. Jest ona obecna od dawna. Marcinów w tych swoich fragmentach, winietach używa bardzo prostego języka, w którym tkwi zarówno siła tej prozy, dzięki temu unikamy chociażby patosu, jak i również niekiedy jej słabość. Czasami te krótkie, kilkuzdaniowe rozdziały, fragmenty są przez tą prostotę liryczne, a czasami ma się wrażenie, że ocierają się niebezpiecznie o banał. Kilka fragmentów, które moim zdaniem są nieco słabsze. Jakie są matki? Matki są zmęczone, szczególnie stare matki, martwe matki i młode matki. Ulegać matce, zaprzyjaźniać się z matką to słaby interes. Umrze przed nami, zostawi, zrani, odejdzie. Nie ukrywajmy, nasze mamy nie będą z nami do końca. To nie tak. W naszej rodzinie kobiety nie siwieją, mówiła moja mama. Nie zdążyła osiwieć. Ja rozumiem, co ona chce powiedzieć, tylko to jest za bardzo dosłowne. Natomiast teraz przeczytam kilka fragmentów, które mi się bardzo podobały, gdyż świetnie, o wiele mniej bezpośrednio oddawały tą wielopłaszczyznową relację pomiędzy matką a córką. Jedzenie mojej mamy pachnie przyprawami, które lubię wąchać, ale nie lubię ich jeść. Albo to. Matka wstydziła się kilku rzeczy. Zębów, kuchni i tego, że przerwała studia, a nie ciążę. Sama robiła pasztet z kurzych skór. Jak je dostawała za darmo w mięsnym, mówiła ekspedientce, że to dla psa. Ale dla jej suczki były kurze łapy, skóry były dla nas. Uwielbiałam ten pasztet. Kanapki z pasztetem zrobiłam wam na drogę, mówiła matka. Tylko iść nie było gdzie. Jak widać, Bezmatek nie jest powieścią w jej tradycyjnej formie, ale utworem utrzymanym w bardzo popularnej ostatnio w literaturze konwencji dokumentowania w sfabularyzowany sposób własnych doświadczeń.
Marcinów sama przyznaje w wywiadzie dla dwutygodnika, że zdaje sobie sprawę, że Bezmatek będzie traktowany jako książka autobiograficzna i dodaje, że jest to poniekąd słuszne, ale zaznacza również, że nie jest to odwzorowanie jej życia jeden do jednego. Mimo tego, że do pewnego stopnia Marcinów poniekąd pisze o sobie, w tekście można znaleźć odwołania do jej kariery naukowej, życia osobistego, dzieciństwa, to to wszystko służy tylko dopełnieniu głównego wątku, który bada Marcinów, a jest to relacja córki z matką. Relacja, która nie jest oparta na wzajemnej idealizacji, ale jest to trudna, pełna złożonych emocji, wzajemnych pretensji więź, okadzona oczywiście rozpaczą, jaką przyniosła śmierć matki. Ta rozpacz bez wątpienia rekonstruuje, zaburza wspomnienia, wypiera jedne, wyjaskrawia drugie i ten aspekt w tym utworze, mimo tego, że nie pierwszoplanowy, był dla mnie intrygujący. Tytuł książki, czyli Bezmatek, to termin używany do określenia roju pszczół bez matki. Matka pszczela, tak zwana królowa, gwarantuje spójność i trwałość roju. W przypadku braku matki pszczoły porzucają swój bardzo aktywny tryb życia, nie produkują miodu i albo apatycznie siedzą bez wzmożonej aktywności, albo wykazują się dużą nerwowością, chaotycznym lotem oraz głośnym i charakterystycznym buczeniem. Ten tytuł właśnie generalizuje główny wątek, nadając tej bardzo osobistej książce szerszy wymiar, uzmysławiając, że to, co Marcinów robi, to próba zakotwiczenia tej jednostkowej historii w szerszej opowieści dotyczącej odwiecznych, niemalże cyklicznych relacji matek z córkami i form, jakie owe relacje przybierają. Jest tutaj obraz charakterystycznej dla okresu dziecięcego, niemal bezkrytycznej miłości do matki, fascynacji dziecka matką. Mimo umiejętnie zaznaczonych i przedzierających się w tym uwielbieniu sygnałów o biedzie, o problemach z alkoholem, obraz matki królowej nie podlega detronizacji. Później natomiast widać wyodrębnianie się własnego ja, typowe dla okresu nastoletniego, odwrócenie relacji matka-córka. Jest mowa o tym, jaki odcisk na psychice córki powoduje ta trudna relacja. W kolejnym trzecim rozdziale jest przedstawiona historia odchodzenia matki, jej umierania, żałoba, a rozdział czwarty to przedłużająca się żałoba i próba wychodzenia z niej na swój niezgodny z poradami psychologów sposób. Oczywiście śmierć matki jest obecna w każdej z tych czterech części, gdyż każda z nich jest opowiedziana z perspektywy córki wspominającej córki w żałobie.
I mimo tego, że pewne aspekty dynamiki matka-córka opisywanej przez Marcinów będą charakterystyczne dla niemalże każdej relacji tandemu matka-córka, jak na przykład ta obecna w dzieciństwie idealizacja matki, to widać, że Marcinów interesuje bardziej raczej opisywanie tych mniej normatywnych fragmentów relacji córki z matką. To właśnie w tym, w umiejętności pokazywania tej trudnej, uzależniającej, wielopłaszczyznowej relacji, trochę toksycznej, ale pełnej miłości, tkwi siła tej książki. Nasza miłość była piękna i niezdrowa, mówi narratorka w jednym z fragmentów. Można powiedzieć, że Bezmatek charakteryzuje bezpruderyjna autentyczność w opisywaniu emocji, zarówno tych związanych z żałobą, jak i tych związanych z całym spektrum uczuć towarzyszących kobietom w ich relacjach z matkami. I Marcinów zrobiła to niemalże po mistrzowsku. Niemniej jednak strona literacka książki mniej mi imponowała. O czym wspominałem już wcześniej, uważam, że gdzieś po drodze, w trakcie poszukiwań tej prostej formy, w niektóre fragmenty wkrada się banał. Brakuje mi pewnej intertekstualności również w tym utworze. Ja lubię, gdy fragmentaryczność w literaturze połączona jest z większą intertekstualnością, czyli nawiązywaniem do innych utworów. Wspominana przeze mnie Jenny Offill czerpie z różnych utworów literackich. I właśnie tej bardziej wysublimowanej, bogatszej językowo prozy oraz tej intertekstualności mi tutaj brakowało. Jednak to jest całkiem przyzwoity utwór. Na niektórych płaszczyznach bardzo dobry. Ogólnie bardzo przyzwoity. Dajcie mi znać, co wy myślicie o Bezmatku. Powiedzcie, co innego czytaliście o podobnym temacie albo o podobnej formie. Co macie zamiar przeczytać z długiej listy Nagrody Literackiej Nike? Dajcie znać w komentarzach. Z góry za wszystkie dziękuję. Na wszystkie zawsze odpowiadam też. Gdyż podobnie jak polubienia i subskrypcje, to wszystko bardzo pomaga. Miłego weekendu i do usłyszenia. Trzymajcie się. Cześć.